Dzień dobry, kochani. Mam nadzieję, że nie będzie Wam przeszkadzać to słońce takie mocne w moją twarz, ale właściwie ja go trochę potrzebuję. I dlatego tak siadłam prosto, żeby poświeciło na mnie, nagrzało i jeszcze nakarmiło witaminą D3. Taką naturalną witaminą <laughs> właśnie od słonka. Jesień piękna, kolorowa w Zakopanem wreszcie. Cudownie świeci, te kolory odbijają się od słońca, aż chce się wyjść i pospacerować. Dzisiaj cieszę się przyrodą i naturą i jak przychodzą jakieś takie trudniejsze momenty, to przychodzę do natury, aby tutaj się wypłakać, wykrzyczeć, pobyć z sobą i dotknąć tych takich najbardziej ciemnych zakątków mojego ciała, mojej duszy. No właśnie, i co dzisiaj? Dzisiaj oczywiście taki temat, na temat trochę podróżowania, ale też podróżowania i co to podróżowanie daje, patrząc troszkę z innej perspektywy, nie tylko przyjemności i takiego relaksu, bo w moich podróżach właściwie to rzadko tak jest, że podróżuję leżąc na plaży, popijając drinka, zwłaszcza że ja lubię, kiedy spędza się czas aktywnie i kiedy można w jakiś sposób dotknąć trochę kultury w miejscach, do których jadę, a także cieszyć się taką różnorodnością, pięknem i wtedy szukam też takich niezwykłych miejsc, które na pewno dają jakieś takie połączenie z przyrodą, z naturą, ale i z własną duszą. No i tym razem byłam w Czarnogórze. Ten kierunek właściwie wybrałam ze względu na morze i miałam takie ogromne, taką potrzebę pobycia na słońcu, takiego pełnego relaksu, gdzieś blisko morza i taki miałam zamysł.
Tak z jednej strony, a z drugiej chciałam pojechać, żeby pewne rzeczy, przepraszam, pobyć blisko ze sobą też i gdzieś takie pojechać po takie oczyszczenie dla siebie, nie? Bo ostatnie kilka miesięcy u mnie to jest taki ogromny proces, duży proces. Jakby świadomość moja się na tyle poszerza, że wszystko wychodzi takie, co mnie boli, co mnie dotyka, co w jakiś sposób, z czym sobie nie radzę. I chciałam przede wszystkim pojechać tam i trochę się z tego oczyścić. Taki miałam zamysł i no właśnie, i dostałam to, czego chciałam właśnie. No i tutaj chcę się z Wami podzielić właśnie takim doświadczeniem odnośnie tego miejsca. Czarnogóra to dla mnie taki kraj, gdzie jest przepiękna przyroda, w ogóle cudowna. Te kaniony, te góry są po prostu magiczne. Południe jest takie bardzo morskie, ciepłe, jeszcze pomimo tego, że jest październik, to liście są jeszcze zielone, pełno kwiatów, pachnie, mandarynki, owoce, warzywa, wszystko w pełnym słońcu, słodkie, dobre, to wszystko rośnie w ogródkach. Idąc ulicami można było skosztować prosto z krzaka, gdyż te drzewka zwykle znajdowały się gdzieś blisko drogi. I ja byłam pod ogromnym wrażeniem, że rosną tam na przykład kaki, albo kiwi, albo awokado, albo no, to, że tak dużo mandarynek słodkich, dojrzałych, winogrona. I ja po prostu zachwycałam się smakiem tych owoców i tego, że to jest wszystko na wyciągnięcie ręki, że nie jest takie drogie i dawało mi to ogromną przyjemność. Zatem naprawdę taka różnorodność tam jest ogromna. Te miasta są w ogóle takie jak Budwa, w której byliśmy kilka dni. Te stare miasta, na przykład Kotor, te miejsca takie właśnie w takiej gdzieś w starych, idąc ulicami właśnie starego miasta, można podziwiać naprawdę przepiękną architekturę, która zachwyca, która jest inna niż ta nasza polska. I było o wiele mniej turystów, było o wiele taniej, czy wypożyczyć auto na przykład. I też tutaj zaraz powiem o tym wypożyczeniu auta.
No właśnie, zatem powiem tutaj o kilku takich plusach, które doświadczyłam. Może ktoś z Was kiedyś pojedzie. Ja uważam, że październik to jest najlepszy czas, bo przede wszystkim na drogach nie jest tak tłoczno, nie jest tak ciężko gdzieś zaparkować. I właśnie te owoce, warzywa, to wszystko jest o wiele tańsze, hostele są tańsze do wynajęcia. No właśnie, dobrze. I teraz tak, auto. Auto tam, żeby wypożyczyć na dobrych warunkach, to nie było takie łatwe. Trzeba było trochę podzwonić i poszukać w internecie. Dobrze, że nie bukowaliśmy przez internet po prostu od razu, tylko pojechaliśmy i popytaliśmy na lotnisku różne firmy, ceny, a także warunki. Bo jak się okazuje, w momencie, kiedy wypożyczamy auto, załóżmy za 50 euro za dzień, to w internecie ta cena jest zwykle za jeden dzień, nawet kiedy wstawiamy 5 czy 6 dni. Przynajmniej ja to tak rozumiem. I okazuje się, że w momencie, kiedy jedziemy na miejsce, to cena zupełnie różni się od tej w internecie. I to nie chodzi o to, że bukuje się przez internet. Po prostu jadąc już na miejsce, podpisując kontrakt, dopłacamy. A przy okazji jest bardzo duża kaucja. 2000 euro, 3000 euro, 1500 euro. I w momencie, kiedy dojdzie do jakiegoś uszkodzenia auta, to oni ściągną te pieniądze. A my chcieliśmy znaleźć coś, gdzie będzie ubezpieczenie, gdzie w razie jakiejś sytuacji to ubezpieczenie pokryje, a nie nasza kaucja, którą, jak wiadomo, będą chcieli zabrać jak największą, żeby mieć z tego jakąś korzyść. I przeszliśmy kilka firm, na szczęście dobrze, że nie bukowaliśmy od razu i znaleźliśmy przed samym lotniskiem, nie już na lotnisku, tylko ja napiszę na dole filmu, jak się nazywała ta firma, ale bardzo miły człowiek doradził nam konkretnie, co wybrać, jaką opcję i wypożyczyliśmy auto. Automat, jeszcze dodam, że automat i manualna skrzynia biegów to jest bardzo ważne, bo 35 euro zaproponowano nam za automat, manualna około 20 euro plus ubezpieczenie. I to była bardzo fajna opcja, bo bez kaucji, bez stresu, po prostu ubezpieczenie, które kosztowało 25 euro, pokrywało wszelkie szkody i nawet nie musieliśmy w jakiś sposób Nie pobierano nam żadnej kaucji i chwała Bogu, bo podróżując po Montenegro, z tych skał, zwykle podróżujemy pomiędzy skalistymi górami, z których sypią się kamienie i wielokrotnie mogło być tak, że kamienie po prostu mogą uszkodzić szybę albo pojazd pod wpływem silnego jakiegoś tam wiatru. Nie wszystkie skały były takie ochronione taką siatką i wiele z nich na wielu drogach było po prostu bardzo wąsko i można było na kogoś wjechać. Było bardzo dużo zakrętów i tam naprawdę, wydaje mi się, nie, to jest wyzwanie wrócić z nieporysowanym autem. Dlaczego to mówię? Bo ja po prostu dwa razy porysowałam. Raz wjechałam w doniczkę, po prostu nie zauważyłam i wjechałam w doniczkę, taką dużą doniczkę z kwiatami i trochę porysowałam. Oczywiście moje gapstwo, ale kolejnym razem wjechałam w dziurę, której nie widziałam i zeszło powietrze, ale też uszkodziłam trochę spód, w sensie troszkę poobijałam to auto. No cóż, no życie. Wcześniej mi się to nigdy nie zdarzyło, po raz pierwszy i chwała Bogu, bo w momencie, kiedy oddawaliśmy auto, to okazało się, że tak jak pan powiedział o tych warunkach, nawet nie sprawdzał auta, oddaliśmy klucze i po prostu wszystko odbyło się bardzo spokojnie, przyjemnie, bez stresu, pomimo tego, że trochę to auto było porysowane. Więc naprawdę sprawdzajcie te warunki, nie? Jak już chcecie wypożyczyć to auto. I jeszcze chcę dodać, że w sezonie letnim o wiele drożej jest, tak jak już wspomniałam zresztą, w takim jesiennym jest trochę spokojniej, jest to auto naprawdę tanie do wypożyczenia i do podróżowania. A warto, bo ten kraj jest naprawdę piękny, ma dużo kolorów, ma przepiękną, przepiękną w ogóle przyrodę i warto pojechać w wiele miejsc. I takim miejscem jest na przykład Kanion Tara na północy. Wow, dla mnie to jest ogromne, dla mnie to zrobiło, to miejsce zrobiło ogromne wrażenie. I kolejna rzecz, trochę z tych takich mniej przyjemnych. No właśnie, w momencie, kiedy pojechałam tam, okazało się, że wiele rzeczy mi nie pasuje. Miałam takie poczucie, że nie do końca Polacy są tam lubiani. Mogę się mylić, ale ja tak odczułam, że gdzieś jest coś, może z przeszłości, gdzie Polacy raczej nie są z taką otwartością przyjęci. Spotkałam się z panią, która nazwała nas durakami Polaków, która powiedziała, że no, jesteśmy ludźmi, którzy w jakiś sposób gdzieś tam zaszkodzili prawdopodobnie ich krajowi. Nie wiem konkretnie, o co chodziło, ale no, nie poczułam się z tym dobrze. Cóż, musiałam to zaakceptować, bo każdy ma do tego prawo i ta osoba ma do tego prawo, żeby niekoniecznie, nie wiem, ma jakieś doświadczenia trudne może i pierwsza rzecz, którą musiałam przyjąć i zaakceptować, to to, że nie atakować tej osoby albo wypierać, że aha, ty nie masz prawa tak myśleć czy czuć, tylko po prostu przyjęłam to, że ona tak myśli, że ta kobieta tak czuje i w taki sposób negatywny jest trochę nastawiona na nas. Z jakiegoś powodu spotkało mnie to i dało mi to też do myślenia, że ja gdzieś sama mam w sobie jakąś pewną nienawiść może do ludzi, może do innych krajów, może gdzieś nie toleruję siebie wewnątrz. I zaczęłam się głębiej w to, jakoś tak głębiej w to wchodzić wszystko. I rzeczywiście jest jeszcze sporo takiego czegoś, co nie akceptuję w sobie, czego nie lubię w sobie i odzwierciedla się to na zewnątrz poprzez spotkania z ludźmi, którzy mi to pięknie pokazują. Tak na to patrzę, tak ja to widzę. Kolejną sytuacją taką było również drugi, kolejny człowiek, z którym w miejscu, w tym hostelu, w którym wynajęliśmy pokój na cały tydzień, musieliśmy przerwać, chyba chcieliśmy bardziej przerwać pobyt tam, bo ten pan po prostu, z którym bardzo było ciężko nawiązać taką bliższą relację, był bardzo agresywny, przeklinał, a sprawa była taka, że kiedy przyjechaliśmy w sobotę nocą, w niedzielę wziął nasze dokumenty, a my w poniedziałek mieliśmy wypożyczenie auta i żeby zarejestrować nasze auto, potrzebowaliśmy naszych dokumentów, a on nasze dokumenty trzymał wszystkie, więc poprosiliśmy go, żeby nam oddał, bo chcemy ich zarejestrować, a on nie chciał nam oddać, on miał swoje plany, że on jedzie zarejestrować nas, a my mieliśmy swoje, mieliśmy już zabukowany autobus, godzinę drogi od miejsca, w którym zostaliśmy na noc. Mieliśmy już zaplanowany czas, że chcemy pozwiedzać, chcemy wypożyczyć to auto, a on niestety nie chciał nam oddać tych dokumentów, więc my nalegaliśmy, a on w złości zaczął nimi rzucać, zaczął awanturować się, krzyczeć w swoim języku, bo nie rozmawiał w języku angielskim. No i tutaj tak, my w złości, on w złości i trzeba było się zastanowić też, jak to zrobić. Oczywiście dokumenty nam oddał, Natomiast postawił się i powiedział, że mamy sami się zarejestrować, on nas nie będzie rejestrował, a jak nie zarejestrujemy się, to mamy spieprzać z tego hotelu. Więc sobie myślę, no dobra, jeśli jest takie nastawienie i takie od razu zamknięcie i taki brak porozumienia, to trochę trudno być. A później po takim sporze i po takiej agresji z jego strony i takim oporze z naszej, już nie było tak przyjemnie, więc we wtorek zdecydowaliśmy opuścić ten hotel. No i okazało się, że Booking nie zwróci nam pieniędzy. No, była to też nasza decyzja poniekąd. On skancelował resztę naszych dni tego pobytu, za które zapłaciliśmy. Nie zwrócili nam też pieniędzy. No i cóż, i co mi to pokazało? Pokazało mi, że jak wiele też nie akceptuję, jak bardzo nie akceptuję też i nie widzę też tego drugiego człowieka, jego jakichś potrzeb, że on też chciał w jakiś sposób, ja myślę, że miał dobrą intencję, że nie chciał źle dla nas, miał swoje plany, my mieliśmy swoje. I właśnie ten taki konflikt, on wynikał tak naprawdę z niczego, nie? I wystarczyło tylko dobrze się po prostu jakoś komunikować z głębszym spokojem. Natomiast, cóż, tak spojrzałam na to teraz z boku i z dystansu. My staraliśmy się bardzo spokojnie do niego podejść i z takim pełnym szacunkiem, ale od samego początku on był niemiły i taki bardzo opryskliwy. Tylko co mi to da, że ja będę patrzeć, jakim on jest człowiekiem? To nic nie daje, to nie zmienia mnie wewnątrz. Więc wchodząc głębiej w siebie, co potrzebowałam? Zaakceptować to, że ten człowiek taki jest, akceptując jego taki, jaki jest i od razu taki spokój odczułam, że po prostu on taki jest, to jest jego taka osobowość, styl bycia i to nic nie zmieni we mnie tak naprawdę, oprócz tego, że przyjmę to, jakim on jest i zaakceptuję to jego podejście, a sama też mogę zadecydować, czy ja chcę dalej w takim miejscu być, czy nie. No właśnie, to ta decyzja, to albo to, nie? Czyli zostaję albo nie chcę dalej być w tym środowisku. W momencie, kiedy tak też zaakceptowałam to i zrozumiałam, dobra, no nie ma sensu kłócić się i w jakiś sposób upierać. Odpuściłam i dzięki temu, że zmieniliśmy miejsce, od razu taki spokój wewnątrz taki nastał i jakby taki, że wybór mamy, nie? Takie zrozumienie.
Te sytuacje takie właśnie pokazują, jak wiele jeszcze mamy w sobie do zrozumienia, do przepracowania i też to, że ja nie miałam jakiejś takiej poczucia winy, że coś zrobiłam źle, a bardziej spojrzałam na to szerzej. On jest taki, a ja jestem taka. I to jest okej. I nie ma co tutaj oczekiwać, żeby ktoś był taki, jak ja chcę, bo tak nie będzie. I coraz bardziej się tego uczę, że przyjmujmy to wszystko, co się pojawia, a o wiele prościej się będzie żyło. I teraz jestem na takim etapie właśnie przyjmowania tego wszystkiego, co się pojawia. To nie jest łatwe, bo to się wiąże z naprawdę ogromnym stresem. To się wiąże z takim odrzuceniem trochę ego, nie? Czyli nie, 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 ja wcale nie chcę w jakiś sposób cisnąć i podążać tą taką drogą takiej właśnie złości i agresji. I pomimo tego, że ja czułam tą agresję i złość, to ja ją przyjęłam, że ja mam też prawo się gniewać i ja też mam prawo się złościć na tego człowieka i nie akceptować jego zachowania, bo jesteśmy tylko ludźmi i wszystkie emocje, które są, po prostu trzeba przyjąć, ale też mamy pewien wybór, co chcemy dalej z tym zrobić. Zatem to była naprawdę dobra lekcja i właśnie to podróżowanie takie z takim głębszym wglądem w siebie daje zawsze jakiś rezultat, jakąś lekkość, jakąś zmianę w nas. I może nie widzimy jej od razu, ale później kolejna taka sytuacja już nie wzbudzała we mnie takiej złości i jakiegoś takiego zamknięcia totalnego, bo cóż, przyjęłam to, co jest. No właśnie. Ta wyprawa też, bardzo nie chciałam jeździć po Czarnogórze. Bardzo mocno się zamknęłam na to, pomyślałam sobie, nie, nie będę jeździć, niech mój partner jeździ. Ale zdecydowałam jednak, że dobra, cóż, trzeba podjąć to ryzyko i pomimo tego, że te drogi są takie, jakie są, to wziąć odpowiedzialność za to. I to bardzo było dobre, bo w momencie, kiedy zaczęłam Kiedy wjeżdżałam w różne środowiska, tam różne drogi i warunki i trzęsły mi się kolana, bo te drogi są bardzo wąskie, serpentyna, ten strach, bo lecące kamienie, wymijanie się z autami, które po jednej stronie były góra, po drugiej przepaść. No to naprawdę dało mi to ogromną frajdę i taką adrenalinę, ale już przy kolejnych kilometrach zobaczyłam, jak schodzi to ciśnienie ze mnie, ten strach, ten stres i z jaką swobodą kieruję autem i z jaką swobodą po prostu pokonuję każde kilometry. I poczułam, że mogę, że wiele mogę zrobić i że przede mną jeszcze wiele rzeczy, ale już jakby jeden krok, taki malutki, do takiej samodzielności, wzięcia odpowiedzialności za to, co robię, wzięcie odpowiedzialności. No, ja jestem tutaj wtedy osobą, która jest odpowiedzialna za to, co się dzieje na drodze, czyli za siebie, za innych, za mojego partnera, no bo ja wtedy prowadziłam. No dało mi takie wow, no, taką ogromną lekcję. No właśnie, też zaakceptowanie różnych naszych zachowań różnych w tej podróży. Jeszcze uczymy się siebie, na przykład ja z moim partnerem, uczymy się siebie zachowań różnych w sytuacjach stresowych, w sytuacjach jakichś, które nam się coś nam się nie podoba, jak rozmawiać, jak w jaki sposób postępować, kiedy jest nam po prostu trudno, ten stres i emocje cisną się w nas, że czasem chce się wyrzucić, wykrzyczeć i no wiecie, no to jest kilka dni, spędza się ze sobą 24 na dobę, planuje się różne rzeczy, są cudowne dni, gdzie jest ten przepływ tej miłości, a są takie dni, kiedy jest trudniej i kiedy czasem po prostu trzeba pomilczeć, pobyć trochę z samym sobą. Tak więc ogromna różnorodność przebywania ze sobą, spotkań z innymi ludźmi, sytuacji różnych, dały mi ogromny, głębszy wgląd w siebie. Wróciłam bardzo zmęczona, ale widzę to oczyszczenie i widzę, że to zmienia. Ta akceptacja i przyjęcie zmienia naprawdę wiele. No dobra, tyle chyba. Taki dodatkowy film z takich moich własnych doświadczeń. Może wy coś z tego zaczerpniecie. Tyle, kochani.
Jeśli macie ochotę, subskrybujcie mój kanał, zostawcie komentarz. Jeśli macie ochotę, zapytajcie, odpowiem Wam pod filmem. Póki co pozdrawiam ciepło i życzę Wam cudowności. Hej!